Yo, siemanko, z tej strony Kebab, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Fall Guysie, dokładnie. Dawno nie, nie było. Pamiętam, że raz były te urywki z filmów, tam niestety mi się nie udało dograć, ale możemy teraz zagrać. Tylko trzydzieści pięć graczy, pamiętam, że to było czterdzieści, więc cały czas zmniejszają. Nie, że jest trzydzieści siedem. Dobra, jesteśmy w wyścigu Tundra Run. Fajna muzyczka. Taka do stresowania się po jakiejś rundce na przykład. Ale my rozpoczynamy, mam nadzieję, że nie będzie jakoś mega mocno zamulał mój komputer. Ale widzę, że są problemy z internetem na prawo. Okej, biegniemy. Treści no, ale mogło być gorzej. Wow. Stałem się szybko podniosłem. O, o, biegniemy prawą stroną. Uwaga. Lecimy. Wybiłam, nie! No i spadłem. Ach, a miałem taką nadzieję, że mi tak walnęło leciutko. Jeszcze nie walni coś. Się nic nie widzę. Dobra, jesteśmy. Dobra. Lecimy. Niech mnie wybije. No nie, no spadłem. Okej. No. Nie wytrzymam. O, jest. Jezu. Hm. Nie! Dobra, jesteśmy. Teraz jump. No nie, już prawie. Ty, muszę się pośpieszyć, bo zaraz się nie dostanę. No nie wytrzymam. No nie wytrzymam zaraz, naprawdę. To jest pech. Teraz. No nie wytrzymam, naprawdę. Nie przejdę. Nie przejdę. To jest naprawdę pech. I, no i naprawdę.
Dlaczego? Ej, ej, wyszedłem. Ej, nie zdążyłem wyjść. Wyjdź, wyjdź. Co wysyłam emotki? Okej. No i lecimy. A szybko teraz ładuję te rundki, to zauważyłem. Zobaczymy, o co tu chodzi. Kreator rundy playlist. Czyli pewnie będą jakieś rundy do ocenienia, coś takiego. Czyli no zauważyłem, że w ogóle jest coś takiego, jak można stworzyć jakąś mapę albo załadować ją. No więc, o, teraz jest czterdzieści. Dziwne to. Nie, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem. Dobra. Fall Guys Team. Navigate the obstacles and race to the finish lines. Line, przepraszam. Nie znaczy obstacles. Obstacles. Ale dobra. Zobaczymy. Czy to będzie po prostu ocenianie? Digitrack. Tak się to nazywa. Digitrack. Okej. A, tu jest przepaść. I tak szybko od razu się spada. Takie dosyć fajne. Takie... Przypomina mi trochę Robloxa, wiecie? Oj! Bym spadł. Albo takiego Minecrafta w sumie. Dobra, jestem. Teraz jest coś śliskiego, bo to widzę. O, Patryk. Tu chyba trzeba zejść na dół. Tak, to jest ślizg. Tu do góry. Jezu, nie umiem tu skoczyć. Jezu! Dobra.
Dobra, to przejdę tylko jedną taką część. A w następnym odcinku z Fall Guysa zrobimy odcinek z oceniania tych mapek. No i jeszcze mnie uderz coś. Dobra, to musiałem się rzucić. Tu idziemy w prawo. Jakoś jestem praworęczny, idziemy w prawą stronę. Oni się już zakwalifikowali. Będę, jestem, dobra, idziemy dalej. Czy to będzie kontynuacja, czy kogoś innego teraz będzie map mapka? Czy ogólnie jakaś mapka Fall Guysa? Teraz będzie mapka Fall Guysa normalna. A nie! Cop Corruption. Cube. Czy to będzie jakaś korupcja? Yy, to będzie jakaś klockowa korupcja. Coś takiego. Dobra, uwaga, lecimy. No ciekawe jestem! Walnąłem. A, nie zauważyłem szczeliny. Nie oceniajcie mnie dzisiaj, no bo błagam was. Do góry. O, no, no Jezu! Kto przez tą szczelinę normalny by oprócz mnie spadł? To była tak mała szczelina. I ja do niej wpadłem raczej. Oj, przepraszam. Jest! No wykręcaj mi. Jeszcze mi się zablokowało. Tu na biurku mi się zablokowało. Myszka mi się... No oni już przeszli, ja dopiero jestem tu. I wyobraźcie sobie, że ja się z nimi ścigałem na samym początku. To działa? Okej, dobra, fajnie. No i ktoś mnie ogląda. Dobra, dogoniłem. No ale już nie będę pierwszy. Się nie, nie przejdę dalej. No, szkoda, że kurczę, mapki całej nie zauważyłem. Czy pięć osób? O. Nie, no i jeszcze spadłem, no świetnie.
Teoretycznie mapka mi się bardzo spodobała. Nie wierzę, oczywiście. Kto oprócz mnie by tu spadł? Idziemy teraz na lewo. No dobra. Koniec. Teraz rozegramy normalną rundkę. Nie zdążyłem wyjść. O. Już, dobra, exit, exitowałem. No, mapka zła nie była. Mi się tam nawet, trochę nawet się spodobała. Uuu. Dobra, zagramy w to. Zobaczymy. No, jestem ciekawy, naprawdę powychodziły y, tu nowy sezon, powychodziły jakieś fajne rzeczy, mapki i spróbujemy kolejną rzecz, która będzie... A to jest tylko dziesięć graczy. Czy będzie od razu finał, co? Dobra, przekonamy się na rundce. Populating ten. Tak, od razu final. A, to wszystko jest przez Fall Guys z tym. A ja myślałem, nie wiem co myślałem. Dobra, lecimy. O co tu chodzi? Nie. Nie, poczekajcie, ja to zagram. Nie, poczekajcie. Ja się dowiem. O Jezu. Poczekaj, na shift się chwytało? Tak, na shift. Ja cię kręcę. Od razu z tym polecę. Się złapał, no ale nie złapałem. No nie wierzę.
Jest! Chwyciłem się. Nie, i wszystko od początku. Nie. Kurczę, ciężkie to jest. Dla mnie przynajmniej. Jest! Jezu, od razu przeskoczyłem, nie musiałem nawet chwytać. Nie, czy dobra, wiem, o co chodzi. Nie. No nie! Nie! Dobra, od razu wyjdziemy, żebyśmy nie musieli tam, tam tracić tego czasu na wychodzeniu. Ale to wszystko zrobimy. No dobra, zrobiłem jedno solo. Więc tak, miałem solo, miałem jedno Creator Round. Mieliśmy specjalny specjal, to Creator Made Round. Aha, to jest przez kreatora. To są zrobione. Gdzie zrobimy tak, będziemy, zrobię sobie odcinek z tego, z Create, że oceniamy te mapki, będziemy oceniać tylko pierwszą rundę. Hopscotch. No i potem będziemy, polecimy cały ten Creator Made Round. Yy. No i to zrobimy po prostu osobno. Ok, to polecimy jeszcze jedno solos. O, cholercia. Poleciało. Ale dobra, widzowie, wiecie co? Ja się z wami, ja z wami będę żegnał, życzę wam miłego dzionka. To by było na tyle. Jednak do zapoznania się z sezonem czwartym. Żegnam.